Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj przygotowałem dla Was przepis na taki dobry fast food, nuggetsy z boczniaka. Zaczynamy. A to, co potrzebujemy dzisiaj ze składników, to olej roślinny do smażenia, boczniaki, mąka ziemniaczana, sos sriracha albo jakiś inny ostry sos, limonka, cebula, wegański majonez, sól, przyprawa do kurczaka i estragon suszony. To jest też trochę taka historia o tym, jak skrobia fajnie pomaga właśnie w smażeniu na głębokim oleju. Czy to jest właśnie boczniak, inne warzywo, czy też tofu. Zawsze właśnie ta otoczka ze skrobi, czy to jest ziemniaczanej, czy kukurydzianej, czy z tapioki, nada taki bardzo fajny film, czy też barierę, która będzie chrupka i zarazem lekko ciągnąca, bardzo ciekawa tekstura, konsystencja. Także biorę mąkę, do tego idzie sól, przyprawa z kurczaka i estragon suszony. Estragon nadaje taki, ja to nazywam efekt dentysty, taka trochę funkcja estringenna, czy też taka ściągająca właśnie, która gdzieś na podniebieniu dodaje takiego innego wrażenia. Trzeba teraz obtoczyć boczniaki i dokładnie trzeba ostukać, żeby tej skrobi nie było za dużo na patelni. Kolejny i tak do wykończenia wszystkich składników. Boczniaki mamy obtoczone, one naprawdę szybko nam się będą smażyć, dlatego przygotuję taki szybki sosik, trochę szybka, łatwa wersja sosu tatarskiego. Cebuli tak naprawdę nie za dużo. Wegański majonez, dodaję sos sriracha i dosłownie odrobinę. Reszta limonki pójdzie do skropienia boczniaków. Bardzo fajny sosik, delikatny, łatwy w przygotowaniu. Olej ma 180 stopni, wrzucamy boczniaki i smażymy z każdej strony po minucie. Teraz trzeba uważać, żeby one się nam nie posklejały, bo skrobia ma to do siebie, że lubi się sklejać. Minęło około 5 minut smażenia. Boczniaki są już chrupiące z każdej strony, także możemy je wyławiać i odsączać na kratce. Trzeba naprawdę dobrze je usmażyć, na bardzo chrupko. Boczniaki, czy też myślę, że każde grzyby mają dość duży content, zawartość wody w sobie, dlatego to trochę trwało, żeby Większość tej wody wyparowała, tak żeby właśnie te boczniaki a la nuggetsy otrzymały taką właśnie strukturę lekko ciągnącą, kompletnie nie przypominającą właśnie takiego boczniaka surowego. Lekko skrapiam limonką, dokładnie, czy też dosłownie przed samym spróbowaniem, tak żeby nie namokły i nie straciły tej chrupkości. Struktura jest niesamowita. Same nuggetsy nie będą miały jakoś strasznie dużo smaku, ale w połączeniu z dobrym sosem właśnie dopełnią się, ale tu głównie chodzi właśnie o tą teksturę. Jest naprawdę fantastyczna i kompletnie nie przypominająca takiego zwykłego, surowego czy usmażonego boczniaka. Jeżeli dokładnie takich niegrzecznych przepisów szukacie u mnie na kanale, koniecznie dajcie mi znać, dajcie łapki w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi przepisami i no cóż, do zobaczenia przy kolejnym przepisie. Cześć!